Trochę mordek.
Ale coś go...
A na noc taki zestaw.
A Kuba ma...
A wiesz, że nawet nie widziałem brania?
I Rafał z rybą.
Na metodę. Jest Patryk. Ryby biorą. W siatce. Taka ryba u Pawła. A więc przyjechaliśmy. A więc witajcie, dzisiaj znajdujemy się w czteroosobowej ekipie. Ja, Patryk, Grzesiu, Kuba nad Zalewem Uścickim, woda PZW. Dzisiaj tak bardziej na grubo, bo karpiowo. Karpiówki na kulki, nawet na łódkę, aby sobie pod wyspą podnęcić. Ostatnio tych karpików trochę się połapało i innych ryb. I dzisiaj na grubo mamy też matę, aby nie było. I tak sobie tutaj wszyscy obok siebie usiądli. Ja już sobie miks do nęcenia zrobiłem. Miks to pelety od Fikado, niektóre kulki pokrajane zwykłe, pelet Uni, no i coś z naturalnych rzeczy, kukurydza. Na hak pójdzie Fred Hunter oraz Top Scopex i może kukurydza. Pierwszy zestaw wygląda tak. Kulka Top Scopex i pop-up. Oczywiście daję to w woreczku PVA. Wywozimy. A tak wygląda zestaw na metodę. Trzy kukurydzy na grubo. Tam sobie gościu chowa rybę do reklamówki. Można, prawdopodobnie niewymiarowa.
Ale coś go...
Jest i pierwszy karp.
Dobra, na razie nie nagrywaj.
Na Rafała wędkę. Zaprezentuj, Grzesiu.
Kukurydza.
Kukurydza.
Na metodę.
Pikny.
Ostatnio mieliśmy takie odjazdy.
Czyli, że był większy. <laughs>
Taki karpik u Grzesia. <laughs> Karpiowo jest, ale nie takiej wielkości chodziło.
No.
Prawna zespół do...
Taki to karpik. No metoda. A, utrzymałem go, nie upadł. Dobra, weź kamerę.
No. Dawaj, dawaj, dawaj.
A na noc taki zestaw Sly Bite Rak na włosie.
A Kuba ma
A wiesz, że nawet nie widziałem brania?
No.
Przyszedłem przerzucić wędkę,
ten jeden.
Wędka się wygina, szupil ciągnie rekina.
Kartę.
Karpik taki jak Grzesia.
Większy może.
Nie, taki jak Grześ twój.
Może wymiar.
O, Grzesiu.
Jest. Piona szupil.
No, się udało.
Kącik.
Idź, płyń.
O, jak poszedł, pięknie poszedł.
Wieje. <laughs> Wywiozłem zestawy, musiałem do domu jechać, wywiezione zestawy musiałem ściągnąć, bo nie można wędek zostawić w wodzie. Dla mnie jest to głupia zasada. Chłopaki mogliby pilnować moje wędki. Tu moja karta i tak wędkarska leżała. No ale pojechałem do domu, a przyjechałem z domu, to już jest wiatr. Za duży wiatr na łódkę zanętowo.
To jest dramat.
No jest trochę dramat, trochę jest.
Ale nie, ryba musiała być...
No chłopcy dwie ryby wyciągnęli, trzecia ryba była, ale się nie udało wyciągnąć. Czekamy dalej. Trochę są problemy z parasolem, co zresztą widać.
A ja się siłuję z patykiem.
Zobaczymy. No i co? Standardowo kiełbaski.
I Rafał z rybą.
Nie,
Właśnie
podbierak weź.
ciężko poznać, jak masz taki ciężarek. Czy to na metodzie?
Leż.
Leszcz?
Albo płoć.
Duży hak, ale mała ryba. Weź, weź, amur może.
Jaka malutka!
Linek. O.
Jest lin.
Ale jakie branie!
Taki jak Rafał, ten co ostatnio.
Branie karpiowe.
W sumie kukury 4 chyba, czy tam 5.
Trzy kukurydzy na włosie.
No to jednak.
Widzisz? Linek, fajna rybka.
Widzisz?
Jest kolejny karp u Patryka. Kolejna pewnie kilóweczka. Teraz wywiezionego zestawu, tak?
No tak, ten pod ten trzciny z boku.
Ja sam wywoziłem w te samo miejsce, gdzie przyszedłem.
A.
A, wiesz, bo to kurwa...
A mówiłem, że nie ma sensu tak daleko wywozić.
Tak samo jak tamten, wiesz, bije.
A tam w oddali błyska.
Łapiłem przed burzą, zobaczysz.
No, przed burzą.
Ale...
Kurwa, żeś wywiózł?
Gorzej jak będzie po burzy.
Pal.
Pan Patryk złowił amura.
Jest kolejny karpik, 40 na metodę. Dzisiaj metoda rządzi. Fajnie walczył, trochę dał popalić, no ale czekamy na te większe, takie powyżej przynajmniej 3 kilo by się przydał. A tu same takie nieduże, same kroczki. No i jak widzieliście, coś się dzieje, co jakiś czas coś tam potrafi dziubnąć. Przecież teraz był taki przestój w braniach. Jest Patryk z leszczem na metodę na białe robaki. Pierwszy leszcz w tym sezonie na Zalewie Łosickim.
Jak pierwszy raz?
No nasz pierwszy leszcz naszej ekipy. Fajny. Ryby biorą, no można powiedzieć, że brania co pół godziny są. Czas ten szybko mija i jest ogólnie w miarę fajnie. Co prawda jest lekki wiatr, Grzesiu już pojechał i Kuba, bo przyjechała po nich mama, no i to musieli trochę wcześniej pojechać, bo się szykowało na ostrą burzę.
Zostali wytrwali.
No, zostali wytrwali, tak jest, której burzy rzekomo nie było i miało nie być. I mam nadzieję, że nie będzie. Ciśnienie dzisiaj jest niskie. No i ryby biorę pewnie dzięki temu. Przydało się teraz coś większego. Taki to karpiszon już drugi.
Kurna mać.
Kolejna ryba. A więc coś się dzieje.
Do wody.
W końcu jest nasz łowca z rybą. Łowca, który już dawno na wędce nie miał ryby na filmie także nagranej. I w końcu nasz łowca coś ma. Pan łowca Paweł, który ostatnio na filmach rzadko się znajdował. Miejmy nadzieję, że teraz to nadrobi. Nadrobisz czy nie?
Może?
<laughs> Może? Gdzie ty z tym idziesz?
Nie, gdzie ta żyłka się patrzy na żyłkę.
Nie, dobrze jest. Kilówka.
No coś takiego.
Tak. Trzecia ryba dzisiaj będzie. Jeśli wyciągniesz.
John.
Dawno takiego murka nie zrobiłem.
No. O. Piękna rybka.
Pomyślnych łowów.
No, dziękujemy. Amurek. A więc nocka na razie jest fajnie. W ogóle ten film to są łączone dwie nocki. Pierwszą nockę jak Które ujęcia też się przewijają, jestem z Grzesiem. Grzesiu potem pojechał i z Patrykiem, a druga nocka, gdzie teraz właśnie nagrywam, gdzie Paweł przed chwilą amura wyciągnął, jest z Pawłem. Więc takie trochę łączony filmik będzie z dwóch nocek nad Zalewem Łosickim. W ogóle jestem 5-6 dni z rzędu będę nad Zalewem Łosickim. Takiej pasy jeszcze nie miałem. No, 6 dni z rzędu, ale wiadomo, nie sobie cały dzień, tylko no to nocka się przyjeżdża, nocka to 2 dni, no nie? Bo łowimy wieczorem i łowimy rano. No. No. Przed chwilą u nas był live na żywo. Ci, co oglądali, to wiedzą, było tam maksymalnie około 40 osób, 30 parę. A live wiadomo było później godzinę. Teraz live u Lucia, na razie jest 20 osób. I widać też fajne balety są.
Mają coś.
Tak? Co? Tam tylko wejścia były te same. Tak wygląda nasze stanowisko.
Ja śpię.
Śpisz?
Ale byczy.
Czekaj.
Ale byk.
Taka ryba u Pawła. 4-kilogramowy karp na wodzie PZW. U Pawła dwie ryby, ale za to ładne. U mnie 3 czy 4 ryby na moich karpiówkach, ale mniejsze. U Pawła...
Z pół godziny siedział na karpiówce.
No, u Pawła same potwory. Nieźle, nieźle. U Pawła pierwsza nocka nad zalewem i klasę pokazał. Karp czwórka. Kacper mówił, żeby pokazać to co na Lindis, on z Aleksem. No to mało brakuje, no trochę brakuje, ale
No. Nie to co PZ... Nie równajcie Lindisa do PZW.
nie to co na komercji. Ta, ale jak na PZW jest dobrze, bardzo dobrze jak na PZW. No. Na slajbajta normalnie prosto na haczyku skusiła się taka oto płoć. Podchodząca pod 30 cm, na pewno medalowa. Na karpiówce. Na normalnym haku, chyba szóstce karpiowym. Taka to płoć. A więc przyjechaliśmy skuterem, odjeżdżamy samochodem. Koniec wyprawy, pada deszcz, rano już nie było czego nagrywać. Ostatnią rybą był ten Paweł Karp 4-kilogramowy. I teraz pada deszcz, zwinęliśmy się już w sumie do domu, będziemy odjeżdżać. Tak wyglądała ta właśnie wyprawa.
Idziemy wypuścić pana Pawła.
To jest pan Pawełek, który idzie do wody.
Czekaj, co jest tam z tej strony. No wpuszczaj.
Będzie to największa ryba tego stawu. Idź, panie Pawełku. Mam nadzieję, że będzie przyjemnie ci.
Iś poszedł na bok.
To jak rekin, tylko ta płetwa została.